Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja, kto wypieści czy czunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. Ja chuja mam jak zwierz. O, wypierdalaj. I kurwa w dupę wyjebana. Twa ci Jak star ręka pod kaftana. O, wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę znać. Kurwa twoja modem pneumatycznym. W dupę wyjebana. Mama. A na chuj mi twoje kwiaty. Chój pierdolony bez, ty córką pederasty, niech ci ty nawali pies.